Siemanko, z tej strony Arczi, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Po dłuższej przerwie co prawda, ale wracamy i wracamy z czym? Wracamy z testami samochodów. Dajcie znać, czy takie filmy Wam odpowiadają. To będą krótkie filmy o samochodach. Dajcie znać przede wszystkim, bo dzisiejszym gościem jest już naprawdę coś, myślę, że w miarę grubego i takie samochody na pewno też będą się pojawiać, ale dajcie znać, czy nie chcielibyście też takich bardzo normalnych samochodów, takich aut do załóżmy, nie wiem, 40-50 tysięcy złotych. Dajcie znać, czy to jest coś, co też chcielibyście na tym kanale widzieć. Dzisiejszym gościem i pierwszym gościem na naszym kanale jest Mercedes. Mercedes GLE 450, który zasilany jest jednostką benzynową V6 o mocy 367 koni i dodatkowo ma silnik hybrydowy, silnik elektryczny o mocy 22 koni, co w sumie daje nam 389, prawie 400 koni w tym gigancie. Waży 2280 kg. Oczywiście ma też na to wpływ na pewno to, że ma automatyczną skrzynię, zresztą tak jak już chyba wszystkie, oraz napęd na 4 koła, no i przede wszystkim jego masywna postać, nie? No bo to jest naprawdę już <laughs> bardzo duży samochód. Jego średnie spalanie na przestrzeni ostatnich 2000 km to jest 11,1 litra, więc podejrzewam, że to jest taka średnia mieszana jazda, gdzieś tam trochę miasto, trochę trasa. No i myślę, że z tym trzeba się w tym samochodzie liczyć. I to, że ma silnik elektryczny, to właściwie za dużo nam nie da. To jest taki, myślę, że bardziej hak na to, żeby się wszystkie normy zgadzały. To jest taki samochód, którym jeździ po prostu prezes firmy. Przejdźmy sobie do bagażnika, zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Bagażnik oczywiście jest wysoki, to charakteryzuje zresztą wszystkie SUV-y, wszystkie samochody typu crossover i tak dalej, że mamy bagażnik wysoko. No w tym przypadku jest też naprawdę bardzo wysoko, co pewnie też obniża jego pojemność, aczkolwiek nie jest jakiś super mały. Możemy sobie tym przyciskiem obniżyć samochód, dzięki czemu gdzieś tam mamy trochę lepsze dojście do tego bagażnika. Czy to jest potrzebna funkcja, czy nie? Być może. Jak w tym samochodzie siedzi się z tyłu, bo myślę, że to jest bardzo ważne, jak chodzi o tego rodzaju samochody. Zrobimy test dwumetrowca. Nie no, test jednometrowca i 80 centymetrów. Nie no, jest giga dużo miejsca. Jest giga dużo miejsca. Okej, mamy taki podłokietnik, który nie jest jakiś duży. Często w Mercedesach one są dłuższe i mają te cup holdery bardziej wysunięte do przodu, co mi się wydaje, że jest lepsze, bo w momencie, jeśli mamy tutaj sobie tak rączkę, to jednak gdzieś gdybyśmy mieli tu kawę, przeszkadza. Trochę to jest dziwne aż. Miejsca jest naprawdę dużo, myślę, nawet gdybym miał 2 metry, to tego miejsca byłoby tu wystarczająco.
Również jak chodzi o miejsce nad głową, zarówno na kolana i tak dalej, siedzi się tu naprawdę fajnie, wygodnie. Tam z tyłu jest ustawiony tak, że miałem mega dużo miejsca, ale mimo wszystko tego miejsca z przodu też mam całkiem dużo. Oczywiście gdybym miał 2 metry, to raczej musiałbym się przesunąć trochę, trochę do tyłu. No i tutaj moim zdaniem siedzi się naprawdę fajnie. Ja lubię, jak jest, wiesz o co chodzi, jak jest tak zabudowane. Jak wiesz, tu mamy bardzo masywne drzwi, dodatkowo tunel środkowy jest też taki duży, masywny, jeszcze dodatkowo można się tu złapać, jest tu taka po prostu z każdej strony cykorłapa, kurwa, jest dobrze, nie? Fajne są te fotele, one są naprawdę strasznie komfortowe i fajne są, co zauważyłem, zagłówki, bo te zagłówki, one nie są całkiem proste, tylko mają takie, widzicie, wcięcie na głowę. Dzięki czemu jak idziecie sobie w kimono, to po prostu nie spada wam głowa od razu tak, tylko ona się po prostu trzyma. Możecie się delikatnie oprzeć i gdzieś tam może nawet jakiegoś komara ustrzelić. Przejdźmy do pozycji kierowcy i przejedziemy się Mercedesikiem. Mamy tutaj schowek, który jest też całkiem, całkiem zacnych rozmiarów. Mieści się wszystko, co potrzebne.
Zupki.
Zupki, <laughs> zupka, portfel, jakieś tam pierdoły. Nie, no jest całkiem sporo miejsca. Dodatkowo tu chyba jest takie miejsce, że można sobie odłożyć telefon. Okej, dobra. Jest tutaj też USB-C, sztuk jedna. Mamy też ładowanie indukcyjne, co wydaje mi się, że w dzisiejszych samochodach jest całkiem fajną opcją, bo po prostu wrzucacie sobie w ten sposób telefon. Dodatkowo gdzieś tam też możecie sobie puścić, nie wiem, coś na tym telefonie jak nawigacja, chociaż tutaj i tak mamy CarPlaya, więc za dużo nam to nie zmieni. Mamy cup holdery, mamy tutaj też dodatkowe jeszcze dwa USB-C. Możemy sobie to zamknąć. Ja uwielbiam, jak ludzie robią testy samochodów i naciskają tak. Wiesz, o co chodzi?
Czy skrzypi?
Że skrzypi. Ale czy jak jedziesz samochodem, to kurwa, nie wiem, naciskasz na to, żeby sprawdzać, czy skrzypi? No po prostu jedziesz i zazwyczaj to jest tak zrobione, że wiesz, no chyba to producent przewidział, żeby to nie skrzypiało podczas jazdy. Wiadomo, że to nie jest już ta jakość, która była, nie wiem, tam 15-20 lat temu, ale jednak stylistyka jest naprawdę mocna, jest fajnie to wszystko zachowane.
Passacie B5.
Podoba mi się, po prostu fajnie wygląda ten samochód, naprawdę wygląda dobrze. Oczywiście też za to płacimy, bo taki samochód kosztuje między 250 a 300 tysięcy złotych, więc no mało nie jest, jak za używane auto kilkuletnie. Odpalamy samochód i Przejedźmy się. Na co też chciałem zwrócić uwagę, to jest oświetlenie tego samochodu, czyli reflektory. Jest to technologia multi-beam LED, coś takiego, ale mega dobrze to działa, naprawdę. To jest coś jak Matrix w Audi. Mamy jakieś tam już te najnowsza technologia jakaś LEDowa, która też oprócz tego, że daje nam naprawdę fajne światło, no to te reflektory są skrętne. Tam, gdzie skręcamy, tam też widzimy, jak samochody jadą z naprzeciwka, to też te światło w jakiś sposób tam ucina i tak dalej. No mega fajna rzecz. Oczywiście też automatyczne światła drogowe, czyli długie tak zwane. No, tak jak mówię, no jest to samochód, który już naprawdę też sporo kosztuje. Opcji jest tu też naprawdę mega dużo. Wszelkie asystenty prowadzenia, trzymania pasa ruchu, hamowanie jakieś, tempomat aktywny i tak dalej. No to wszystko tutaj znajdziemy. No i to też nie jest dziwne. Kupując GLE oczekujemy tego, żeby to wszystko w takim samochodzie było. Jest też na pokładzie head-up, który też pokazuje nam sporo opcji. Oprócz prędkości, to tam też są jakieś nawigacja i tak dalej. Właśnie, nawigacja. To jest też mega ciekawe. I słuchajcie tego, patrz, podjeżdżasz do skrzyżowania i w tym momencie jest kamera z przodu, która dodatkowo pokazuje nam, gdzie masz skręcić dokładnie w tym miejscu. No to jest opcja, której jeszcze, szczerze powiedziawszy, chyba nie widziałem. Zajebiste to jest, naprawdę to jest mega, mega fajne. Wiesz co? Ja myślę, że to jest naprawdę przydatne, jak macie autostradę i pokazuje wam rozwidlenia. Czasami jak macie rozwidlenie na takiej zasadzie, że możecie jechać prosto, możecie, nie wiem, zjechać i możecie zjechać jeszcze bardziej, to wam pokażę, gdzie dokładnie macie jechać. Nie wiem, czy to działa aż tak dobrze, trzeba by to sprawdzić, więc dzisiaj sobie zrobię trasę i to sprawdzę i wam powiem, czy tak jest. Ale to na moim Instagramie, wbijajcie na Arczi_Lost. <laughs> Hej Mercedes,
Słucham?
jaka jest pogoda?
Czy możesz to powtórzyć? Przepraszam, ale nie mogę ci w tym teraz pomóc. Czy możesz to powtórzyć?
No i to jest właśnie to, że te wszystkie komendy głosowe, jakby już z doświadczenia wiem, że to nie działa zbyt dobrze. Ten GLE, którym dzisiaj podróżujemy, to jest rocznik 2019. Przebiegu ten samochód ma 130 tysięcy kilometrów i co ciekawe, ten samochód możecie kupić. Jest to samochód, który nasz klient zostawił nam, abyśmy zajęli się jego sprzedażą, więc w opisie macie link do tego samochodu. Gdyby ktoś z Was był zainteresowany, to oczywiście zapraszamy do kontaktu. Cena tego egzemplarza To jest aktualnie 265 tysięcy złotych do negocjacji, no nie mało, można już za to kupić, nie mam jakąś małą kawalerkę w mniejszym mieście, ale no jakby jak ktoś chce wydać tyle kasy, to oczywiście <laughs> zapraszamy. Najlepsza reklama na świecie. Bardzo fajnie działa zawieszenie, bo to jest po prostu wybiera fajnie te nierówności, że ten samochód płynie. Nie jest to auto typu na przykład Audi rs Q8, gdzie ten samochód jest twardy i można jechać tym autem, nie wiem, 300 na godzinę i on się bardzo fajnie będzie trzymał drogi. Nie, ten samochód bardziej charakteryzuje się taką kulturą jazdy, czyli tutaj to nie chodzi o to, żeby na niemieckiej autostradzie cisnąć 300 na godzinę, tylko chodzi o to, żeby po prostu przyjemności podróżować. Tu w ogóle mamy skrzynię biegów, czyli ona nie jest tak jak na przykład w CLA tutaj. Nie zmieniamy tej gałki w ten sposób. Mamy Virtual Cockpit oraz mamy komputer, w którym znajdziemy naprawdę dużo opcji, zmian, możemy sobie zmieniać widok, jest też ambiente, teraz tego nie będzie widać, bo jest dzień. Jeśli podróżujesz w nocy, jesteś śpiący, to możesz sobie puścić taką opcję tego ambiente, która razi cię światłem. W razie gdybyś usypiał, to ona nagle wszystko zaczyna pulsować, żeby cię pobudzić jakby, nie? I pewnie wibruje też kierownica czy coś takiego, więc no tu już są naprawdę mega takie ciekawe rzeczy. Nagłośnienie Burmester pozwala nam oczywiście na fajną jakość muzyki. Mega dużo opcji, na przykład ustawienia fotela. Ten fotel można ustawić nie tylko w tych parametrach, które widzicie tutaj, czyli to takie manualne, no elektryczne ustawianie foteli. Oprócz tego mamy jeszcze tu jakieś komforty siedzenia, kinetyka fotela, podparcie kręgosłupa, no po prostu jakby cały fotel da się ustawiać pod siebie. No i jest to no, całkiem też ciekawe, aczkolwiek nie wiem, czy to w ogóle jest aż tak potrzebne. Mamy tutaj tryby jazdy, możemy się przełączyć pomiędzy indywidualem, sportem, komfortem i eko. No i przełączając się na sport, od razu wyższe obroty, charakterystyka jazdy jest bardziej sportowa i również robi się twardsza kierownica, czuć to, i twardsze zawieszenie.
Tu, o kurde. O kurwa, wciskałem to jest.
Dobra, oczywiście przepisowo 50.
Zamknięty odcinek drogi.
Tak. W każdym razie przyspiesza bardzo dobrze. Ej, jeszcze tego nie sprawdzałem w tym samochodzie, żeby tak wiesz, od zera cisnąć i aż jestem zaskoczony. Bo wiesz, to jest 2300 kilo prawie. Jeszcze my dodatkowo to masz 2,5 tony. <laughs> No to wiesz, więc naprawdę ta masa nie jest mała, a przyspiesza całkiem dobrze. To jest, patrz, to jest 389 koni. Mój CLA ma 9 koni mniej, no na pewno CLA przyspiesza lepiej, ale mimo wszystko jest naprawdę dobrze. Jak na taką masę jest to samochód, którym też można wyprzedzić i to całkiem sprawnie. Jak widzicie, jestem w drodze. Jadę sobie właśnie Mercedesikiem trasę do Wrocławia, już właściwie do Wrocławia dojeżdżam. Zrobiłem aktualnie 130, 140 km. Trochę pojeździłem po mieście, po Opolu i następnie teraz jadę już od jakiegoś czasu autostradą do Wrocławia. Średnie spalanie, jakie póki co mi wychodzi, to jest dokładnie 10 litrów. Natomiast jest to jazda, po pierwsze jazda ze Strzelec do Opola, to jest jazda bardzo wolna, więc tam nawet te spalanie spadało do poniżej 9 litrów. Po samym mieście wiadomo trochę więcej, natomiast tutaj też mamy ten tam powiedzmy silnik elektryczny, który gdzieś tam powoduje nam, że lekko odpychamy się na światłach. Mam wrażenie, że w jakiś sposób pomaga to w mniejszym spalaniu w mieście, bo też nie podskoczyło to jakoś bardzo mocno. Na autostradzie jadę około 130-140 na godzinę, więc taka raczej normalna prędkość. Wiadomo, gdybyśmy chcieli jeździć prędkościami typu 160, 170, 180, na niemieckiej autostradzie oczywiście, no to na pewno te spalanie byłoby większe. Myślę, że spokojnie można dobić właśnie do tych 11-12 litrów. Co i tak wydaje mi się, że jak na tak duży samochód nie jest jakimś bardzo złym wynikiem. Raczej nawet mieści się w takiej dobrej tolerancji. Biorąc pod uwagę też, że mamy V6 o mocy prawie 400 koni. Mega fajnie. Podróż tym samochodem jest naprawdę bardzo komfortowa i to chciałem podkreślić, że kurczę, cofam moje słowa co do tego, że bo tam rozmawiałem też z znajomymi i tak dalej i mówię, kurczę, komu jest potrzebny jakby samochód za niecałe 300 tysięcy, że te wszystkie bajery są niepotrzebne i tak dalej.
Ale jednak robi to różnicę, robi to frajdę z jazdy. Gdzieś tam, wiecie, masują te fotele, jest tu tyle różnych opcji z jakimiś tam muzyczkami, ćwiczeniami, jakimiś takimi pierdołami. Jest asystent pasa ruchu, który działa petarda. Gdyby nie trzeba było trzymać rąk na kierownicy, bo po jakimś czasie po prostu wyskakuje komunikat, to ten samochód idealnie trzyma się trasy, więc to jest też mega na plus i zazwyczaj z mojego doświadczenia wynika, że zazwyczaj to w autach raczej działa średnio, że gdzieś tam odbijamy się od tych pasów trochę, macie takie wrażenie, co nie? A tutaj jest naprawdę no mega dobrze, po prostu trzyma się jakby cały czas linii, działa to super. Mamy jakieś tam czujniki martwego pola, czujniki dystansu przed samochodu przed nami. No, jest dużo różnych naprawdę fajnych bajerów, które tą różnicę robią. Myślę, że jak kogoś stać, to to jest fajna, fajna, fajna sprawa. Gdybym ja miał naprawdę sporo środków, to myślę, że na pewno jeździłbym tej klasy samochodem, no bo jest to po prostu fajne. Samochód jest duży i czuć to w mieście, że on jest duży. Oczywiście mamy te wszystkie czujniki, kamery i tak dalej. Ja raczej jestem kierowcą, wydaje mi się, całkiem niezłym, więc nie mam z tym problemu. Natomiast wydaje mi się, że osoba, która gdzieś tam jednak ma delikatny problem z jeżdżeniem samochodem, no to miałaby na pewno też dosyć spory problem z tym autem, no bo jednak jest wielki, jest masywny i w mieście to czuć na jakichś ciasnych zakrętach, na jakimś parkowaniu. Jak wyjeżdżamy na autostradę, no to ta wielkość się traci i po prostu mamy naprawdę fajny, przyjemny samochód, czujemy się bezpiecznie, no bo tak jak mówię, no wszystko jest tu tak fajnie zabudowane i tak dalej. Mam nadzieję, że w miarę dobrze udało mi się przenieść moje myśli na wideo, no i tyle. Yo.